Na. Normalny dzień w pracy sobie dzisiaj zrobimy. Tu na półkę jakieś sobie pozbieramy. Musimy tu poukładać. Tu poukładamy. Na. Ciekawe, kiedy klient będzie jakiś. Milkę mamy nawet. Na. Na. Nic się nie dzieje, coś mało ludzi jest. Sobie zbieramy. No, jesteśmy. Sobie warzywka, jabłuszka. Pozbieramy. Jakieś auto, klient. A!
Ręce do góry.
Dobra, ręce.
Ręce do góry.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Pieniądze. Daj szybko pieniądze.
A, nie strzelaj. Trzymaj kasę.
Masz.
Ucieka! Kurde, nie wiem, co zrobić. Dobra. Dopiero nie mogę tu na legalu. Uciekamy. Ja nie mogę. Zaraz pojedziemy do szkoły. O, siema widzowie. Dzisiaj się z Adamem mamy RP. To jest ta postać główna RP. No i jedziemy do szkoły. To jakiś kurde śmieć. Halo? Halo?
Co chcesz?
Co, do szkoły rowerem wjeżdżasz? Ja pierdzielę, rowerem do szkoły wjeżdża. W której on klasie jest? O, to jakaś dziewczyna podeszła. Halo? Nie odzywa się. Ale ma śmieci na tych. Boże, jakie buty zasywione. Halo? Buty, ale masz.
Co chcesz?
Kurde.
Śmieciu. Nie zesraj się.
Się posra z takimi adidasami.
Ta? Taki jesteś?
Uciek.
Ta? Taki jesteś? Dobra, chodź tu.
A! A! Ała! Ała! Leżeć! A! Ja pierdzielę!
O, masz.
A, płaczę! Ała!
Dobra, uciekam.
Ała! Bijemy. Bijemy. Dobra, uciekam ze szkoły. Uciekaj! Dobra. Uciekamy. Bierzemy rower. Bierzemy rower. Kurde, mi się wózek. Wózek babci wziąłem jakiś. Szybko uciekaj. Uciekaj. Dobra, hulajnogę mam elektryczną zabrałem. Dobra, idziemy do domu. Pokażę wam miejsce. Zaraz będziemy w domu.
Dobra, jesteśmy w domu z Adamem. On tu mieszka. Sobie wchodzimy. Zamknięty dom! Otwórz dom! Mama, otwórz dom! O.
O, Adam! Adam! Co to Adam?
Cześć! Nic! Trzeba na Nic, nic, to nie, co się uderzyłem.
Co to za blizna?
Trzeba na zakupy jechać.
Co? Pokaż to.
Bo się musisz ubrać.
Pokaż.
Nie, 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 nie.
Co ci to zrobię? Co ci to zrobię?
Nikt, nikt, nikt. Dobra, jedziemy na zakupy.
Głodny jesteś?
Nie, ja już zjadłem. Dobra, chodź na zakupy, będziemy jechać.
Nie, nie, nie. Co jadłeś? Co jadłeś?
Rosołek.
Od matki i obiadu nie zjesz?
Nie, ja nie jestem głodny.
A fast foody zjesz? Nie, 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 nie. Już ci daję jedzonko, czekaj.
No to dawaj.
Już, czekaj.
Co ty kurde na komputerku klikasz, jak ty nigdy na komputerku nie grałaś?
Co tutaj mogę ci dać? Co? Masz brecelka.
Dobra. <laughs> Dobra, zjadłem. Dobre.
A, czekaj, jeszcze... O, zapomniałem, że pizza przyszła.
O, to mogę zjeść.
To masz. O Jezu. <laughs>
Dobra, daj mi pizzę.
Proszę. Dobra, to co, jedziemy na zakupy?
No. Tylko weź trochę głośniej gadaj, bo kurde cię nie słyszę.
Dobra. Dobra, jedziemy na zakupy.
Dobra, jedziemy. Do lumpeksu, bo nas nie stać.
Gdzie jedziemy?
Do lumpeksu.
Ale z jakiego lumpeksu? Ja dostałam wypłatę.
A, to idziemy do Gucci, Gucci.
Ciuchy jakieś se kup. Ciuchy se kup. Masz moją kartę tutaj.
Daj mi kartę.
Możesz wszystko wydać. Już czekaj, ci daję. Muszę znaleźć portfel w aucie. Czekaj, o. Masz, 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 masz. Proszę. Ja będę czekał, ja sobie pojadę coś kupić.
Jedź. Dobra.
Nie wydaj wszystkiego!
Dobra. Siema widzowie. Ubierzemy sobie dzisiaj Adamka w jakichś lumpeksach. O! Taki driparskie, a spodnie jakieś.
Sobie nie. Nie będzie? O, takie triparskie to ja teraz mogę. Wydaję, proszę. 300 zł, dobra. I tak dużo. Musimy zadzwonić do mamy. Halo, mama? Halo, słychać mnie? Halo? Halo? Przyjedziesz po mnie? Halo? Halo, mama? Halo? Dobra, idziemy z buta, jak nas mama nie chce iść. Karetka jedzie. Kurde! Mam tą kartę kredytową. Halo, mama, słychać mnie? Dobra, zaraz będziemy, jak mama przyjedzie.
Karetka jechała, coś takiego, dobra?
No dobra, dobra. Jestem. Okazało się, że ta karetka była do mamy. Muszę szybko biegnąć. Ja pierdzielę. Trzeba szybko. O kurde. Jezu. Halo? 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 Nie ma jej tam. Gdzie ty jesteś, mama? Halo? Mama? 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 Nie ma mamy. Chyba to nie była karetka. Kurde, nie odbiera telefonów. Ktoś jest tu w środku? Nie wiem, czy tu mogę wchodzić, ale nikogo nie ma. Kurde, nie ma mamy. Kurde, co ja na cmentarz mam iść? Nie ma mamy tu na cmentarzu. Zaraz zobaczymy, czy mama będzie grała postacią w Adamku. Adama. O! Ktoś tu był. Lekarz.
Dzień dobry.
Mama Hill żyje?
Co on tu robi? Jaka mama? Jakie nazwisko?
Hill.
Jak?
Hill.
Kill?
Hill.
Hill.
No.
To, że to... Ale pan nie może wchodzić niestety.
A, to poczekam, poczekam.
Bo operacja jest, ale pańska mama tutaj jest w naszym szpitalu.
No to muszę tu poczekać.
No, pan krytyczny jest.
No to ja poczekam.
Proszę nie wchodzić tam nigdzie. Gdzie pan jest?
No.
O. No, możliwe, że nie przeżyje.
O nie. Dobra. No to życie. Dobra, idę. Usiądź i będę czekał.
Dobrze.
O nie. Moja mama nie będzie żyła. Zobaczymy się, czy mama przeżyje. Za kilka minut.
Długo czekać i nie wiem, gdzie moje...
Dobra, ja już chyba będę wracał. Powoli, bo chyba nie wiem, już 5 godzin czekam. O! Żyjesz! Ale Hot Wheels, kurde.
No, a mnie wszystko boli.
To siadaj do auta. A, bo ty auta nie masz.
Muszę jeszcze przeleżeć w szpitalu, ale bardzo się źle czuję. Lekarze mówili, że mam 0% przeżycia. Że zginę.
A, to czemu ty żyjesz?
100%. Co?
Jak masz 0%, jak ty żyjesz teraz?
No teraz tak, bo dali mi morfinę, ale jak już wzięli mi morfinę, no to chyba będzie gorzej. Będzie źle. Widzisz?
Dobra, to ja ci na wózek biorę.
No.
Dobra? Jedź. Dobra, trzymam cię. Jedź, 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 jedź.
Mam radę.
Jedź. Ukradamy. <laughs> Nie, nie, nic, nic, nic.
Co?
Nic, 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 nic.
Co?
Nic, nic, nic. Chciałem powiedzieć, że pożyczamy.
Nie ma co. Jak tam się w ogóle idzie w szkole?
Dobrze, dobra. Mam jakieś ciuchy kupiłem.
Jakie masz oceny? Co dostajesz z matmy?
Kupiłem ciuchy.
Synek! Co dostajesz z matmy? Powiedz.
Dwójkę.
Ja pierdo.
No jak piątkę prawie.
Miałeś mieć jedynkę.
Dobra, ja cię zawiozę. Boże, jak ciężko ty jesteś. Ja pierdzielę, co ty... W tym Hot Wheelsie to ci opony przymocowali.
Och. Dobra, ja idę się położyć, synek. Daj mi spokój, daj mi się wyspać.
Dobra, to pa.
Dobra, teraz idziemy, nie wiem, kupić coś, zarobić. Coś zarobić po prostu. Zaraz będziemy grali.
Wychodzić.
Dobra, sobie idę. Jakiś typ. Jakiś typ. Jakiś gangster. Ała!
Jak chodzisz?
Dobra, spokojnie. Masz coś do wciągania?
Ej. Do ściągania?
Albo jakąś broń do kupienia?
Mam. No mam. Chodź na bok.
To daj kupić, mam kartę kredytową.
Ile? Ale ja kartą nie da rady. Gotówka tylko.
A ja blikiem myślę.
Nie mam takiego czegoś. Ale młody, mam dla ciebie robotę.
No dawaj.
Ty sobie bierzesz 25% z tego, a ja 85.
Dobra.
Albo 75. Nie, 75. Dobra?
Dobra, dobra.
Robisz napad na bank.
O Boże. Kurde, a masz jakąś maskę czy coś?
No oczywiście, mam sprzęt w bazie.
To chodź do bazy.
Ale jeszcze czekaj, ale jeszcze mi powiedz. Nie wiesz, kim ja jestem? Nie poznajesz mnie?
Ale bym powiedział brzydko, ale nie powiem.
Nie poznajesz mnie?
Ludzik z Delmy?
Nie poznajesz mnie?
Nie. Mi się poznajesz jakby ludzik z Delmy.
A teraz już poznajesz mnie?
<gasps> Czy to jest pan od WF-u?
Jacob.
A Jacob!
Ja ci mówiłem.
Aha. No to daj mi coś.
Ja z tobą walnę ten napad, ale jak to zrobisz, to wiesz, że masz przerąbane u mnie.
No wiem! Jezus, boję.
Dobra, chodź do bazy, idziemy.
Boję się, boję się.
Czego się boisz?
Boję się. Goni mnie kip jakiś. Nie wiem, kto to jest nawet.
Chodź.
Demon mnie goni jakiś. O, już się boi, dobra. Już leży, dobra. Ja by bardziej na sklep zrobiłem, ale się kurde, jak tym gnatem. Dasz mi ciuchy?
Frajerka.
Nie masz ciuchów?
Mam, zaraz ci coś dam. O. Chodź, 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 szybko, szybko.
Dobra. Szybko, szybko, szybko. Biegnij.
O kurde.
No kurwa! Nie, nienawidzę tego.
Kurde.
Zaraz mi ten serwer.
Cicho, cicho, cicho. Dobra, <laughs> będziemy. Jesteśmy? Dobra, zgubiliśmy osobę jakąś. Dawaj kasę.
No nie no, idź ta frajerka za nami.
Dobra, zaraz będziemy, bo nam osoba wkurza.
Chodź, kurwa.
<laughs> Dobra, idziemy.
Chodź, co robisz?
Dobra, powiem im jemu już złe imię, bo jakiś to jest, nie wiem. Dobra, co?
Chodź ze mną, to dobrze zarobisz.
Dobra.
Zaufaj mi, wyjdziesz z tej budy, co z matką mieszkasz tam.
O kurde, ja pierdzielę.
Będziemy mógł sobie jakieś auto kupić, studia.
No to dawaj jakąś klamkę. Co my robimy?
Gdzieś, czekaj, jak tu się wchodziło do tej bazy? Bo mam dwie bazy, ale w tej bazie mam uzbrojenie. W drugiej nic nie ma. W drugiej mam takie na napady.
Nie. A czemu my weszliśmy? Nic, dobra.
Coś ci muszę powiedzieć.
No.
Ogólnie to wtedy ja napadłem na bank, na sklep.
Aha. Ty, bo chcesz kawę?
Gdzie ta baza była?
Kawę chcesz?
O, tutaj była.
Kawę chcesz?
No chcę kawę, chodź.
To ja sobie wezmę. Dobra, idę. <gasps> Tajne przejście, ja pierdzielę. Się boję. O! <gasps>
Nie wiesz tej broni. To jest dużo broni. To są bomby, wszystko przygotowałem. Tutaj masz ubrania w tej szafce.
Cicho. No.
Więc się od razu przebierz. Weź sobie jakieś bronie fajne. I lecimy.
Muszę się ubrać jakoś jak człowiek jakiś.
Jaki człowiek.
No jak człowiek.
Idziesz robić napad.
No to jak człowiek taki bardziej.
Garniturki ubieramy. To jest mój znak rozpoznawczy.
Kurde, ja nie mogę znaleźć.
Taki garniturek. Masz garniturek?
Co tak głęboko wsadziłeś?
Maski się załóż jakieś. Nie musisz się ubierać tak samo jak ja, ale podobnie by było najlepiej.
Kurde, nie mogę znaleźć. Jak głęboko jest, Boże.
Dobra. Ja pierdzielę, jak debil wyglądam.
Dobra, na początek ja jest nieźle. Garniturek sobie załóż.
Dobrze wyglądam. Dobrze jest.
Dobra, idziemy. Chodź, jeszcze wyjdziemy po moje auto.
Czy chyba guzik? O! Cicho bądźcie, patrzcie co się. Kawkę wziąłem. Dobra. Dobra. Co tu jest?
To, dawaj, dawaj. Cicho, cicho.
O kurde.
Teraz posłuchaj. Jesteśmy już w banku.
Raz, dwa, ręce. Dobra, uciekaj. A! Bierzesz kasę? Dobra. O kurde, dwie walizki. Uciekaj! O kurde. Gdzie policja jest złapała? Uciekaj. Uciekaj. Szybko. Szybko, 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 szybko.
Do drugiej bazy.
Ile ty to robiłeś?
Co robiłem?
Te przygotowanie do napadu.
Nie wiem, nie jakoś długo.
A!
O kurde. Policja, szybko chodź.
Ja pierdzielę. Szybko. Trzeba zmienić strój.
Musimy się gdzieś tutaj schować jak na razie. Wyszliśmy złą stroną. O kurde!
Dobra, to...
Stajniaki! Dobra, czekaj.
A! Ła.
Bierzemy auto. Auto. Aha, dobra, to moje auto, zapomniałem. Przygotowałem to auto tutaj.
O, schowałeś się.
Kurde! Nie działa!
Ja pierdzielę! Chodź tu, chodź tu za mną!
Ty chodź tu za mną.
Dobra.
Teraz musimy tak wejść tutaj.
O, jest, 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 nie mogę.
Idziesz? Chodź. O.
Tu nie tu. O, jesteśmy.
Dobra. No to nawet nie siadaj lepiej na to siedzenie.
Dobra.
Nie wiem, co to za miejsce jest.
Żyjemy, patrzcie, jak bogaci jesteśmy, bogaci jesteśmy. Mamy hajs.
Jesteśmy jeszcze bogaci. My pierwsze jeszcze musimy to sprzedać, przypominam.
A wyprać? Masz tu pralnię jakąś?
Co wyprać? Nie mam pralni.
No to lipa.
Zobacz, co jest pod pieniędzmi.
A!
Złoto. Złoto i trochę diamentów.
Ej! Ja pierdzielę.
Dobra, tutaj masz ciuchy. To jest skrzynka. Czekaj, nie.
Czekaj.
Czekaj.
O.
O, tutaj masz ciuchy. Chodź tu, chodź tu. Tu są ciuchy. Przebieraj się.
Dobra, przebieram się jak człowiek jakiś. Wreszcie.
Jakieś kurde.
Jak ci się u mamy powodzi?
Czy na razie średnio mi się powodzi.
Czemu?
O, jesteśmy. Dobra, poczekaj, zaraz przyjdę. Dobra, siema widzowie. Kończymy sobie dzisiaj odcinek. Wziąłem broń ukradłą od niego. Sobie
A! Ej, gdzie jesteś? A, zapomniał, oddaj broń.
Dobra, masz. Dobra, możesz się pożegnać.
Wszyściutko.
Możesz się pożegnać. Ty.
Nara.
A jak się nazywałeś? Jako RP?
Jacob.
Jacob, pozdrawiam. Kurde. Dobra, lecimy. Musimy to jeszcze zmontować i się widzimy w odcinku. Nara.